Cześć, siemano, z tej strony Czajano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, z zabaw z fizyką. Tym razem pod lupę bierzemy grę spin, Sprint Hustle Blacklist i ja w tym odcinku postaram się zaprezentować te rzeczy, które zwykle sobie sprawdzam, czyli ślady krwi, fizyka ciał, fizyka troszeczkę obiektów, jak również zobaczymy, czy są ślady po kulach, ślady krwi na ciele, od noża, ponieważ nasza postać... Było to bardzo mocno reklamowane, że posługuje się Specyficznym nożem Kwestia tylko, czy rzeczywiście jest tak Czy tylko są to puste animacje I z realistycznym Z realistycznością nie ma to nic wspólnego Ja sobie, przepraszam was uprzejmie, ale Poznaczam wrogów na zapas Tak by móc ich spokojnie likwidować I przeprowadzać Nasze Testy Mam nadzieję, że nikt mi w tym nie przeszkodzi. Chyba nie, nawet będzie idealnie. Nóż w gardło, zobaczmy. Dobra. Jest plama krwi za samochodem. Tylko czy sama postać ma... Czy sama postać ma podrażnięte gardło? Czekajcie. Ten facet tego nie widzi. To jest mega dziwne. Upuśćmy to ciało. Przyjrzyjmy się. Nie. Tak samo wystrzały nie robią żadnego wrażenia na tym ciele. Nie ma jakichkolwiek śladów krwi. Co jest mega dziwne. No, no dobra. Dobra, nie zniechęcajmy się jeszcze na razie. Tak ja testy nie, nie przebiegają pomyślnie Na rzecz gry, ale... Tak samo, podrażnienie tego gardło Fajny ragdoll Tylko czy są ślady krwi? Niestety nie Zobaczymy czy tutaj coś się... Dobra, hełm odpadł Karabinek się przesuwa Ale tutaj tak samo Na ciele przeciwnika nie widać Żadnych jakichkolwiek śladów Zauważalnych po trafieniu Z karabinku Tam jest chyba nasz kolega Więc na razie się nie będę wychylał, tam jeszcze mamy gdzieś snajpera Mam nadzieję, że nie sprawiłem tym Zabiegiem te redakcji witam się z panem Widzicie, nóż prosto w, w klatę na dodatek Ale Śladów krwi Tutaj nie uświadczymy Musiał się wspiąć Tego też te gardło I nie ma śladów krwi Hmm Z rzeczy, które są na plus to na pewno fizyka postaci tak jak ona się porusza no i nie da się ukryć, że praktycznie każde źródło światu można rozwalić, ale to jest że tak powiem taki znak znak tej gry nie, nieodłączny element, że tak powiem więc to musiało być dziwne gdyby tego nie było dziwny właśnie fakt, że zaznaczę sobie go że mm, animacje wykończenia Przeciwników są bardzo brutalne, aczkolwiek no, są tylko animacjami. No. Nie, nie, nie idzie za tym to, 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 co powinno czyli krew, bo jest pokazana dryzgająca krew, ale nie ma to, że tak powiem, odzwierciedlenia w rzeczywistości, tak troszeczkę jak miało to miejsce w Sniper Elite. A szkoda, nie będę ukrywał, że szkoda. Ponieważ mocno się nastawiłem. Fizyka poruszania się postaci jest luźna, aczkolwiek nie wyobrażam sobie innej, ponieważ bardziej złożony jest tutaj system jakiegoś wymęczenia się i staminy, myślę, że byłby bardziej realistyczny, ale o wiele bardziej upierdliwy dla gracza niż miałby jakoś urozmaicać rozgrywkę. Tu mamy kolegę. Nie wiem, czy się kolega ruszy, byłoby miło, gdybyś ruszył. Ponieważ chciałem na nim przetestować fizykę A do tego celu potrzebuję, żeby by on tutaj przyszedł do nas, bo zrzucimy go z murku Specjalnie po to, by przetestować manewr, który już robiłem w jednym z odcinków z Tomilem Mianowicie rzut postaci, jak się zachowuje fizyka upadającego ciała Podejdę troszeczkę bliżej przy okazji możecie zobaczyć fajną animację Znaczy postać, która zakrada się Mam nadzieję, że zwabiłem tą osobę, którą chciałem Mogę go zabić, to nie ma problemu Animacje są tak ładne, że mogę to potrać w kółko Widzicie, krew drzgnęła, o jest tam z boku Kolejny żołnierz tam wyszedł, a my sobie weźmiemy do ciała. Też ładnie postać sobie na przykład, jak mm, upuścimy tą, to ciało tutaj, nie wiem, podejdziemy sobie z tej strony, to i tak jest jakoś tak to dobrze zrobione, że mm, nasza postać bez przeszkód y, podnosi tą, tego pokonanego przeciwnika. I jeszcze sobie zobaczymy coś, co nigdy się nie rzucić na stół. No, muszę przyznać, że w efekcie jest nawet nawet. <ślam> Jestem mocno w szoku. Kwestia, czy da się teraz podnieść tego przeciwnika? Nie, jak już go tak położyłem Tak niestety Zostanie I tak samo mówię, nie ma żadnych Efektów odnośnie Tego hmm, Śladów po kulach Troszeczkę się z chłopakiem ponieważ wyjdziemy sobie granat Odłamkowy Dożuje, Dobrze mówię? No i co? I rzucimy zobaczymy, czy chłopaka trochę rozerwiemy tym granatem i jak zarabia otoczenie. Tutaj jest to losowe, przeze mnie wybrane wicie, mnóstwo amunicji. zobaczymy co się stanie. Nic. Za to mam posiłki, czyli dokładnie to, czego nie chciałem. Przydałoby się zmienić broń w tym wypadku. Chłopaki sami sobie rzucają granaty. Padł kolejny. Wydaje mi się, że to przeżyje. Bywały gorsze sytuacje. Kto oglądał odcinki ten, wie. Ale mam już przetestowane, że. Mhm. Mhm. This is bad. Dobra, dwóch padło. Nasza postać fajnie to skomentowała. Czy ja mogę wejść tutaj na górę? Chyba nie. Bardzo mi się przydałyby tutaj granaty dymne. Bo, jak widzicie, chłopaki się nie zaskakują, ale to bardzo dobrze. Widzimy, że granaty mają tylko efekt... Kurczę, chłopaki mnie widzą. że granaty mają tylko i wyłącznie efekt y, wizualny y, ten obok rzeczy, że tak powiem nie, nie, mm, niech, nie Jak to ładnie powiedzieć nie ma interakcji, o tego mi brakowało, nie ma interakcji pomiędzy mm, pomiędzy wybuchami, a otoczeniem które się wokół znajdowało, akurat wokół tego wybuchu nic się praktycznie nie rozwaliło więc no, możecie sobie ocenić to sami. Ja nie wybieram jakichś specjalnych punktów czy specjalnego akurat terytorium. Ja sobie kuszę. Facet się na mnie uparł i nie mogę mu nic zrobić. No to mnie to zadziwiło Czemu go to nie zabiło to pojęcia nie mam Przyda mnie pan w odwiedziny Do tego przywitamy Ten pan jest mega wnerwiający Znowu czas się z przemieścić Odnośnie fizyki to sądzę, że mogę to wspomnieć o tym, o modelu strzelania naszych postaci, ponieważ jest on dosyć hmm, realistyczny, jak już przyczepiamy fizyki. A co mam na myśli mówiąc realistyczny? Ano no, jej taki, iż jak widzicie, nie są to girsy, tak zwane. Czyli wszystkie hmm, opcje, wabik, nie pasek folii, nie teaser, nie. Zobaczmy, czy to coś nam da. Tak, tego się udało ogłuszyć i postać spada na schody nie sturlała się, no ale gaz za blisko strzeliłem więc jest też fizyka bełtów z kuszy ponieważ nie, nie latają one tak kosmicznie wysoko widzicie, strzeliłem trochę wyżej o, może teraz z teaserami? na serio? no, się gazu zawiące. Dobra. Nie miałem to jakiegokolwiek wpływu. Bardzo ładnie się postawił. Snajper już różnie wyczaił A więc co? Pomawimy się jeszcze z nimi. Widzicie, zmiana ognia nie należy dla najbardziej komfortowych. Uuu, ragdoll spad. Bardzo ładnie to wygląda. Pozostało mi tylko 5 przeciwników. Warto byłoby wiedzieć gdzie oni są. I jeden tam małpuje. Możemy sobie przy okazji zobaczyć, czy przeciwnicy się realistycznie zachowują. Hmm. Powiedziałbym, że tak, no. Łoł, wow, ktoś mi widzi z prawej. Dobra, tam jest mistrzu. Oczywiście trafienie w hełm nie zabija. Czy to jest realistyczne? Ciężko mi to określić. Uuu, się nie patyczkuje. My też się nie będziemy potyczkować Bardzo ładny ragdoll Ktoś tu jeszcze do mnie idzie Nawet dwie osoby Jedna nie uderzyła, czy to byłby mój koniec? Czy nie? Jednak nie Bardzo ładnie przy okazji pan wyleciał Został jeden przeciwnik Puuu, odetchnijmy troszeczkę. Dajmy sobie granat zapalający. Jak go żegnać to. Go żegnać z pompą. on się patrz. On sobie tutaj stoi. To podejdźmy tutaj. Wróćmy mu granat i w facet został z jaren możemy sobie zobaczyć. Że się teraz popalił, popalił, czy ja jego ciało się zwęgli? Chyba nie, i to by był chyba kolejny fail, jeśli chodzi o fizykę. Ale jeszcze podnieśmy ciało, widzicie? genialnie jest to zrobione, że jak sobie rzucę to ciało, i postać w charakterystyczny no, sposób upadła, nie? No i podchodzimy od strony głowy, chcemy podnieść to ciało to od razu nasza postać idealnie łapią za rękę, strasznie jest to dobrze zrobione nie ja z tym jakiegokolwiek problemu Uj. ile razy bym nie rzucał tą postacią to zawsze nasza postać jakoś sobie ją obróci i weźmie czas jeszcze rzucić ją do dołu strasznie dobrze to wygląda muszę przyznać, ale nie byłbym sobą, gdybym jeszcze troszeczkę osobami nie porzucał panowie się chyba nie obrażą Kolejna osoba losowo wzięta. Wyrzućmy. Piękne salto, i upadek. Kolejne ciało, tym razem leżało na plecach. Wróćmy w ten sposób. Ua. A z tym panem zabawimy się tak, że rzucimy go na schody. Leży w ten sposób. Oczywiście, nasza postać sama. Łapie ją za nogi. Trochę przyspieszę. Nie, nie da się przyspieszyć, ale rzućmy ją na schody. I zjechała. Dobra, jeśli chodzi chyba o dole to możemy uznać, yy, <grytanie> że wszystkie testy zostały już przeprowadzone. Kusi mnie jeszcze jedna opcja, mianowicie sprawdzenie, czy szyby w samochodach pękają. Powinny, ale jak będzie? Pojawiają się dziury. Ale szyby są kuloodporne. Tak samo zdaje się, że samochody są kuloodporne. Ponieważ. Ale. Jeszcze upewnijmy się. jest to tylko tło, nie da się nic zrobić, akurat z tym samochodem mówiłem, że bywają takie przypadki, że da się coś zrobić by to wybuchło hmm. tam jest jakaś beczka no, widzicie, gotowe elementy przygotowane przez twórców pięknie wybuchają, muszę powiedzieć był to bardzo ładny wybuch strasznie realistyczny, tylko szkoda, że akurat w tym miejscu gdzie by sobie tego twórcy życzyli, a nie... Tam, gdzie życzyłbym sobie tego, ja. Bo tutaj jeszcze mam jakiś ślad po benzynie. Ale, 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 szukam. Tu oczywiście przejście dalej. Troszeczkę sobie moja postać pogada. Idziemy sobie dalej, nie się nagadają. Nasza postać porusza się w, w ten sposób. No nie będę, będę robił spaceru oczywiście z tej gry, bo się nie da, bo to nie jest gra z otwartym światem. A jeszcze się to tak przebiegniemy. Kiedy trzymamy krzyżyk, może postać automatycznie się przemieszcza. Kiedy chcemy uciec z planszy jest to niemożliwe. Kamera sama się wy wykręca w odpowiedni sposób. Tu na przykład nie mogę na wszystko, ale kiedy podejdę do takiej ściany, postać bez problemu. Jeszcze zostałem punkty za eksplorację. Jak widzicie, jak żabka się przemieszcza, mogę do was spokojnie mówić. A postać praktycznie sama się przemieszcza. Jest ten system w miarę wygodny. O ile mnie nie myli, to jest tu gdzieś o, mięsko. I o dziwo nie wierzę w to, ale zobaczcie, kiedy w mięso. No nie wierzę. Mamy tutaj pełną animację krwi. Wszystko się zakrwawiło. Kiedy samy w ciało, to krwi nie ma. Mamy też garki, zupki Tu mamy kolejne mięso, i będzie to samo? Tak! No to muszę jeszcze zobaczyć Tak to Do końca Czy może coś Przegapiłem weźmy sobie tego pana Jakiś oświetlony element, już drogą końca mówiąc Drogą końca mówiąc Jezu Chryste Zmierzając już powoli do końca tego odcinka, weźmiemy sobie tego pana, rzucimy sobie go tutaj na wyższą półkę, powinien ładnie się położyć. Otóż to my też sobie wejdziemy. Przy okazji pokażę wam, a nie pokażę wam, animację przeładowania. Czy magazynek widać? Widać, czy jest fizyczny. A zobaczmy, chodziło tak. Słucha się on zgodnie z tym, gdzie wycerujemy. Tak samo jest chyba, bodajże, z pistoletem. Podstrzelamy trochę. Tak, magazynek od pistoletu też wyrzucił. A kusza, jaką przeładowuje? No, tutaj szału nie ma. <laughs> Ale magazynki są, oczywiście, po pewnym momencie. E, w po pewnej chwili znikają. Zobaczmy sobie jeszcze, żeby było. Weźmy sobie. E, Teaser samo przylepny do kuszy. Nie widzę nic. Oczywiście kusza się rusza, ale ja nie widzę, żeby te bełki się wbijały. Jest. a nie, przepraszam, jest. Widzicie? Jest taki teaser, jeszcze go może walny gdzieś. Mm, myślę sobie teraz gdzie w ścianę tutaj. Nie wiem, czy na materiale będzie tak dobrze widać. Ale generalnie wbijają się. O, nawet na postaci tutaj widać. Rzeczywiście, one mają te bolty Od kuszy Bełty, przepraszam Tylko są słabo one widoczne Ale o, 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 taki mały dzyndzelek tutaj widzicie na tej cegle Dobra, ten te zdany, ale przejdźmy do tego co Mieliśmy tutaj zacząć, czyli czy może karabin sporządza większe obrażenia niż tamten mały pistolecik Nie Mogę rozwalić całą postać I nic się nie dzieje I weźcie mi teraz to, wytłumaczcie Na jakiej zasadzie to polega Iż wszystkie obiekty bardzo ładnie się Odbijają, błyszczą I w ogóle Tylko, że na postaciach nie ma krwi mi się awaryjnie Nawet są efekty wody To dziwo Tam jest To jestem w szoku I jeszcze, żeby było Bardziej realistycznie, weźmiemy sobie ten karabinek Ponieważ jest on bez tłumika No właśnie Pójdę w zaciemnione miejsce O, tu jest właśnie Idealnie odnośnie mięsa I zobaczymy jak wychodzi światło Chodzi mi oczywiście o Ogień wylotowy No światło jest szałnima Ale myślę, że Nie ma na co narzekać Wszystko się świeci Tak jak my strzelamy Ale najbardziej co mnie rozbraja szczerze wam powiem W tym teście, ponieważ nie przygotowuję się do testów chcę mieć takie pierwsze wrażenie Jakie wy również macie na następnym odcinek. Czemu ...dryzga krew z mięsa, a nie dysga krew z przeciwników, nie mogę tego zrozumieć i z tym z wielkim zastanowieniem i konsternacją pozostawiam również was, trzymajcie się gorąco, dzięki wam wielkie za oglądanie tego odcinka, gdzie sprawdzaliśmy sobie fizykę w grze Sprinter's Blacklist, nawijał to was Czajano mam nadzieję, że się podobało, jeśli tak... To bądźcie pewni, że będziemy widzieli się w następnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.